Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj trudna lekcja, zresztą ostatnio same trudne lekcje. Do tego planowałem zrobić dwa zadania, ale jak już to jedno przeniosłem na te kartki, to stwierdziłem, że byłaby to za duża dawka. To jedno jest takim zadaniem złożonym i wystarczająco trudnym, żeby na razie się na nim zatrzymać. Więc temat lekcji, przejdźmy już do konkretów i temat lekcji zapiszmy, to jest zasada zachowania momentu pędu, rozwiązywanie zadań. Dość długa jest treść tego zadania. To jest zadanie z jednego ze zbiorów dla liceów i tam jest oznaczone trzema gwiazdkami, czyli to, a te trzy gwiazdki, to znaczy to jest najtrudniejsze zadanie, są tam tak oznaczone, więc lepiej zająć się tym jednym i dokładnie. Troszkę tam będzie teorii przy okazji. Więc czytam treść zadania, ponieważ jak zwykle no, piszę bardzo niewyraźnie. Zresztą rysunek wyjaśni, znaczy wyjaśni to szybciej, ale no, treść musi być. Więc czytam. Drewniana, jednorodna belka o masie M duże równa się 5 kg i długości L równa się 1 metr. Drewnianą jednorodną belkę o masie M równa się 5 kg i długości L małe równa się 1 metr zamocowano tak, że może się obracać wokół osi poziomej przechodzącej przez jeden z jej końców, ten górny koniec. W drugi koniec belki trafia pocisk o masie M równa się 20 gramów, poruszający się poziomo z prędkością V1 równa się 500 metrów na sekundę. Pocisk przebija belkę i porusza się nadal z prędkością V2 równa się 200 metrów na sekundę. I są trzy polecenia. A. Podpunkt A. Oblicz prędkość kątową belki tuż po przestrzeleniu. Podpunkt B. Oblicz, jak prędkość kątowa belki zależy od odległości d małe między miejscem trafienia pocisku a osią obrotu belki. Załóż, że prędkość pocisku przed i po przebiciu, że prędkości pocisku przed i po przebiciu belki są takie jak wyżej. Znaczy chodzi o to, że V1 i V2 to wartości V1 500 metrów na sekundę i V2 200 metrów na sekundę. I jeszcze ostatnie polecenie. C. Ustal, no to niżej będzie. Ustal, jaką część energii kinetycznej pocisku stanowi energia kinetyczna belki tuż po przestrzeleniu. Ponieważ tam nie była widoczna ta część B, bo kamera była troszkę wyżej, więc jeszcze raz przeczytam. Podpunkt B. Oblicz, jak Jak prędkość kątowa belki zależy od odległości d małe między miejscem trafienia pocisku a osią obrotu belki. Załóż, że prędkość pocisku przed i po przebiciu belki, prędkości pocisku przed i po przebiciu belki są takie jak wyżej, czyli ta V1 i V2, które tam wyżej było podane. No, rysunek to wszystko wyjaśni. To będzie długa treść, a właściwie jak spojrzymy na rysunek, wszystko będzie jasne. Wypisujemy wszystkie dane. Masa tej, to jest ta belka, ona tu jest zaczepiona na samym końcu i może się obracać wokół osi, która w tym miejscu przychodzi, czyli może się obracać tak, jak tu strzałeczka wskazuje. To jest jakby początkowe położenie, tu jak na przykład końcowe. Jakbyśmy coś by uderzyło w tą belkę, to może się w tym kierunku zacząć poruszać, tak? Długość tej belki jest podana, L, 1 metr, masa tego, o ten pocisk równolegle do ziemi to się porusza i prostopadle do belki uderza w nią, przebija belkę i porusza się dalej z mniejszą prędkością. No i teraz w punkt A to było żądanie oblicz prędkość kątową belki tuż po przestrzeleniu. No właśnie. No, jak ten pocisk uderzy w tą belkę, no to będzie działało na tą belkę siłą, przekaże jej energię i z pewnością ta belka wychyli się w tą stronę, czy uzyska tuż po uderzeniu, zakładam, że to ułamek sekundy to przestrzelenie trwa, ta belka tu za chwileczkę uzyska pewną prędkość kątową. No teraz jest pytanie, jak tą prędkość kątową obliczyć. Znaczy, jak rozwiązujemy zadania, to piszemy równania. Równanie to znaczy coś równa się czemuś. Teraz pytanie, co w tym przypadku, czyli jaka wielkość na początku i na końcu przyjmuje takie same wartości? No, pierwsze podejrzenie to jest może, że energia, czy na przykład energia mechaniczna, początkowa i końcowa, więc ktoś by mógł porównać energię mechaniczną początkową z końcową i z tego, czyli na początku energię kinetyczną miałby tylko ten pocisk, czyli to byłoby m małe v1 do kwadratu przez 2, a tuż po przestrzeleniu tej belki, czyli na końcu, to ten stan końcowy to byłby tuż po przestrzeleniu belki, to pocisk miałby energię kinetyczną m v2 do kwadratu przez 2, no a belka miałaby energię kinetyczną ruchu obrotowego, czyli moment bezwładności, czyli I razy omega kwadrat przez 2. Czy byśmy, jakbyśmy suwali te dwie energie końcowe, energię końcową pocisku i energię kinetyczną ruchu obrotowego tej belki i porównali z tą prędkością, znaczy z energią kinetyczną, początkową energią kinetyczną tego pocisku, okazałoby się, że znaczy, gdybyśmy takie równanie zapisali, to ono byłoby fałszywe.
Nie możemy w tym przypadku stosować zasady zachowania energii mechanicznej, ponieważ w tym przypadku energia mechaniczna wcale nie jest zachowana. Znaczy nie jest zachowana, nie, że się źle zachowuje, tylko w tym sensie, że nie jest taka sama na początku, jak i na końcu. Przypomnijmy i teraz dlaczego tak jest, zresztą to będzie zaraz to wyjaśnimy, to jest nawet zapisane. I tu przeczytam to, że też niewyraźnie. Nie możemy zastosować zasady zachowania energii mechanicznej, ponieważ w trakcie przebijania belki na pocisk działała siła oporu, no ta belka, znaczy siła oporu w wyniku tego tarcia z tą belką. Siła oporu, która wykonała ujemną pracę, ponieważ była ona, ta siła oporu była przeciwna do wektora przemieszczenia pocisku. Czyli pocisk, jak w trakcie tego przechodzenia przez belkę, pocisk poruszał się w lewą stronę, a siła oporu na pocisk działała w przeciwną stronę, czyli w prawą. Kąt między tą siłą oporu a przemieszczeniem pocisku to jest 180 stopni i w pracy występuje kosinus tego kąta. To jest praca tej siły oporu, to była wartość siły oporu razy wartość przemieszczenia, czy w trakcie przemieszczania, czyli ta wartość przemieszczenia to byłaby ta grubość tej deski, bo to wtedy ta siła działa. I razy kosinus kąta między tą siłą oporu i wektorem przemieszczenia pocisku, czyli kosinus 180 stopni, to było minus 1, czy by ta praca była ujemna. Czy siła oporu w trakcie przebijania przez pocisk tej belki wykonałaby ujemną pracę, a ta siła oporu to jest siła zewnętrzna, a przypomnijmy sobie, skąd się wzięła zasada zachowania energii mechanicznej, więc to już na kolejnej kartce. Więc przypominamy, że ten wzór wcześniej Wam wyprowadziłem, że zmiana energii mechanicznej równa się pracy siły zewnętrznej. No i właśnie tą siłą zewnętrzną jest siła oporu, ona wykonuje pracę ujemną, czyli prawa strona jest ujemna, no to lewa też będzie ujemna, czyli zmiana energii mechanicznej też jest ujemna. A to oznacza, no zmiana energii mechanicznej to jest różnica końcowej energii mechanicznej i początkowej. No skoro ta różnica jest ujemna, to ta końcowa energia mechaniczna musi być mniejsza niż początkowa, czyli nie możemy porównać energii mechanicznej początkowej z końcową, ponieważ ta końcowa jest mniejsza o wartość wykonanej tej pracy, o wartość, jeżeli chodzi o wartość bezwzględną wykonanej pracy przez siłę oporu w czasie przebijania przez pocisk deski. No to w takim razie nie możemy zastosować zasady zachowania energii mechanicznej, ale na szczęście inna zasada zachowania jest tu spełniona.
Zasady zachowania momentu pędu. I właśnie dzisiejsza lekcja dotyczy tej zastosowania zasady zachowania momentu pędu, dlatego właśnie to zadanie robimy. No i teraz właśnie dlaczego możemy zastosować zasadę zachowania momentu pędu. Ja teraz przypomnę tu fragment lekcji, gdzie w ogóle było o momencie pędu i o zasadzie zachowania momentu pędu, ale na razie jeszcze przeczytajmy treść tego, co tu zapisałem. Traktując belkę i pocisk jako układ ciał, czyli po prostu my arbitralnie decydujemy, co jest układem i załóżmy, że układem ciał jest ta belka i pocisk. Traktując belkę i pocisk jako układ ciał, widzimy, że nie działały siły zewnętrzne, a co to są te siły zewnętrzne? To są siły, których źródłem nie są elementy układu. No w czasie, gdy ten pocisk przechodził przez belkę, no to pocisk działał na belkę, a belka działała na pocisk, ale ponieważ to były oba, pocisk i belka są elementami tego samego układu, więc działały siły wewnętrzne, których źródłem są elementy układu. Czyli nie było sił zewnętrznych, a jak nie ma sił zewnętrznych, to te siły wewnętrzne, których źródłem są elementy układu, nie mogą zmienić momentu pędu względem dowolnego punktu. I my ten moment pędu, jeszcze zobaczmy, co zapisałem, żeby czy wszystko, aha, no więc dalej jeszcze. Więc obowiązuje zasada zachowania momentu pędu. No i teraz musiałbym przypomnieć najpierw definicję momentu pędu, moglibyście zapomnieć, chociaż nie powinniście. Więc ja tu mam te poprzednie lekcje, muszę zaraz odszukać. Moment pędu to będzie tu pewnie o. O, już mamy. Więc to był ten fragment lekcji o momencie pędu, punkt drugi tamtej jednej z lekcji, jakbyście cofnęli się z materiałem, to odnajdziecie to. I definicja momentu pędu jest dość skomplikowana, to jest wielkość wektorowa. Iloczyn wektorowy to jest moment pędu i dla punktu materialnego to moment pędu to jest iloczyn wektorowy, ten krzyżyk to jest iloczyn wektorowy wektora położenia łączącego ten punkt, względem którego moment pędu określamy, to jest ten punkt O, z punktem przyłożenia siły, czyli z punktu, względem którego moment pędu określamy, ten wektor R łączy ten punkt z punktem przyłożenia tej siły i wektorowo mnoży, znaczy z punktem, w którym to ciało się znajduje, przepraszam, to nie jest moment siły, tylko moment pędu, z punktem, w którym to ciało się znajduje.
I mnożymy wektorowo ten wektor położenia z wektorem pędu. I z tego wzoru, gdybyśmy znali operację wektorową zwaną iloczynem wektorowym, to z tego wynika wzór na wartość tego momentu pędu, to jest R razy P razy sinus, czyli wartość promienia razy wartość pędu razy sinus kąta między promieniem i pędem. Skomplikowany wzór, my tylko ten wzór potrzebujemy, nawet jego prostszą formę, ponieważ w naszym przypadku to R to będzie wzdłuż tego naszego, znaczy z osi obrotu do punktu przyłożenia. No teraz pokażę jeszcze raz, czym będzie u nas R. Więc nasze R to będzie z punktu, względem którego moment pędu będziemy określali. I ten wektor R łączy ten punkt z punktem, w którym ten nasz pocisk się znajdzie w momencie przebijania tej deski, czy tuż, albo tuż przed przebiciem tej deski, tak? Ponieważ ta prędkość jest a więc i pęd tego pocisku jest prostopadły do tego promienia. No to muszę wrócić znowu do tego wzoru, ponieważ kąt między, w naszym przypadku kąt między promieniem i pędem jest równy 90 stopni, sinus tego kąta to jest 1, to dość prosto się oblicza ten moment pędu, mnożąc długość tego promienia, u nas to będzie długość tej belki, razy pęd tego pocisku. Tak jest dla ciała punktowego. Tak jest dla ciała punktowego. Czyli jeżeli ten promień i pęd są a więc prędkość również są do siebie prostopadłe, to wystarczy pomnożyć R razy P. I tak u nas będzie. A w przypadku ciała makroskopowego, niepunktowego, to tu jest wyprowadzenie moment pędu bryły. To coś ze światłem. No już lepiej. Zaciemnienie chyba by było. Moment. No dobrze jest. A w przypadku ciała makroskopowego, to tu mieliśmy wyprowadzenie momentu pędu bryły sztywnej, tu już nie będę do tego wracał, tam w poprzedniej lekcji, tam kilka lekcji wstecz jest całe wyjaśnienie. A jak ktoś by chciał jeszcze raz przejrzeć sobie to jeszcze raz może to zobaczyć. I wyprowadziliśmy wzór na wartość momentu pędu bryły sztywnej, to jest to omega razy i, czy albo i razy omega, często najczęściej się pisze, czyli wartość momentu pędu to jest moment bezwładności razy prędkość kątowa. A to, czyli w przypadku tej belki będziemy stosowali ten wzór, a ten wzór będziemy stosowali w przypadku tego naszego pocisku.
No dobrze, no to w takim razie powtórzyliśmy sobie to. To teraz jeszcze przypomnijmy sobie zasadę zachowania momentu pędu. Tych karteczek troszkę tu mam. O, to jest z lekcji poprzednich. Tu był ta uogólniona postać, też na lekcji wcześniejszej to była uogólniona postać drugiej zasady dynamiki dla ruchu postępowego, a tu jej odpowiednik dla ruchu obrotowego, czyli moment sił zewnętrznych